Uwaga! Niespodzianka. Chcieliście, żeby kuzyn zagrał jakiś mecz w Mówisz co gram? No to proszę bardzo.
Siemanko.
Dostałem komentarz pod ostatnim filmem, żeby zagrać kobiety, reprezentację kobiet yy, Polski i na mężczyzn Polskę, reprezentację polską, reprezentację mężczyzn.
No, mężczyzn.
Niestety nie da się grać, po pierwsze, kadra mężczyzn kontra kadra kobiet nie da się grać. Poza tym kobiet nie ma y, Polek w grze, także sorry. Ale kolejny komentarz ciebie, Kamilu. Jesteś Kamil, nie pamiętam. Ty byłeś Kamil. Kamil. Było, żeby zagrać polską reprezentacją kontra najsłabszy klub w fifie i pokonać, spróbować pokonać rekord dziesięć zero z San Marino z dwa tysiące ósmego, dziesiątego roku. Nieważne. I znaleźliśmy, najsłabszym klubem jest I mój kuzyn będzie grał i ten rekord pobije.
Drogheda United.
Tak.
Uwaga! Polska reprezentacja kontra Drogheda United. Słyszałeś o tym klubie w ogóle kiedykolwiek?
Nie, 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 nigdy.
Tak, to jest w ogóle Liga Irlandzka ludziska. Pewnie o tym nawet nie wiedzieliście. Dobry początek.
Tak.
<laughs>
A to, to, to co to za drewniane zagranie się stało tutaj? To nie... Oh. Nie umiem strzelać wolno.
Strzel, dawaj, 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 z wolnego. Wow! Wow! Jak to się zaczyna, on jest lepszy ode mnie. Musisz założyć kanał na YouTubie.
Tak. Albo nie. <laughs> Nie, no to...
Ej ludzie, ty nigdy nie umiałeś wolnych strzelać. On nigdy nie umiał wolnych.
To na pewno, to na... Na...
Raz mi strzelił z wolnego gola, raz w życiu.
Robenem od poprzeczki. Na farcie.
<laughs> Ja pierdolę.
Ale to nie, to było na farcie. Poza tym, ten bramkarz to jest większe drewno niż, niż ustawa przewiduje, daj spokój.
Ale żeś to przycelował. Tak jeszcze byle jak żeś to nacisnął chyba, nie? Ta drużyna coś jednak potrafi, słuchajcie. Fajną mam drabinę tak przy okazji tam w tle. Fajną, nie? Ja sobie ją przyniosę, dobra?
Możesz ją też trochę o mnie oprzeć.
<laughs> To jest takie potwierdzenie, że mam remont w domu, żebyście się nie, nie, nie denerwowali, że nie ma filmów albo coś. Bo to ta drabina jest takim symbolem remontu, prawda? Jest.
Nie. Nie jest.
Siła, siła.
Trochę brak respektu, Adam, wiesz. Mógłbyś chociaż udawać, że ten mecz cię ciekawi. <laughs>
Ja tak przy okazji to polecam.
Lokowanie produktu, tak.
A mówiliście, że ja jestem rakiem. Ale jestem. O! O!
Dlaczego on tam był? Dlaczego on tam był? No coś, coś tu się powoli, bardzo, bardzo powoli zaczyna grać.
Napiszcie mi, czy mam nagrywać Battlefronta. Takie wtrącenie. Albo Battlefielda czwórkę.
Spokojnie, to dopiero pierwsza połowa, w drugiej, w drugiej się rozegram.
I pobijesz ten dziesięć zero.
Tak.
Wiecie, jak ja się teraz czuję? To jest tak, jak yy, dajesz poprowadzić samochód kumplowi albo dziewczynie i siedzisz jako kierowca i ta osoba steruje, samo- <laughs> steruje samochodem, prowadzi samochód, a ciebie zalewa krew, tylko jest taka różnica, że mnie teraz krew nie zalewa, tylko dostaję jeszcze większego raka. Gałek ocznych. No. Dość, do, do. Jest dobrze. Można mu wybaczyć, bo strzelił ładną bramkę z rzutu wolnego Robertem Lewandowskim, ale drugiej, druga połowa musi, musi być, wiecie, pierdzielnięcie.
Jest dobrze.
Liczymy na to, prawda?
<laughs> Czy, czy tam był spalony?
No, znowu Lewandowski znowu ci psu-, psuje mecz, fajnie, o, bo tylko on może strzelić gola, pamiętaj.
Oni, oni tylko podają!
<laughs>
Oni tylko podają!
No widzisz, nie, mówiłem, że nie będzie łatwo. Jaka akcja, ładnie, teraz strzelaj, no strzelaj już, nie! Jest! Jeszcze tylko osiem bramek do wyrównania rekordu.
Jest dwa zero. Tak jest.
Tylko.
Tylko. Mam jeszcze pół godziny.
No spoko, da radę, nie?
Oni cały czas podają.
No bo oni nie chcą przegrać wyżej, oni wiedzą o co, jaka tu jest stawka. Ty nie wiesz.
Tak to wygląda.
Cioto.
O, osiemdziesiąta czwarta minuta jest dwa zero.
Do... Słuchajcie, jest osiemdziesiąta czwarta minuta, dopiero dwa zero, ale no wiemy, tak? osiem bramek dla niego to jest takie, wiecie, to jest nic.
Prawda?
Ale tak, ale zobaczcie, jak dobrze mu idzie.
Nie.
Rywal, rywal stawia warunki.
Pierwszy strzał w tym meczu to jest dopiero...
To jest pier- pierwszy strzał Rudy.
Prawie celny, Rudy, no.
A ja zasypiam. Serio. <laughs> Nie, ja to nie wierzę. Nawet mimo, że oni sami teoretycznie powinni odebrać piłkę, to jak ty grasz, to nie umieją w ogóle.
Ale...
Ja pierdzielę.
O, koniec! Słuchajcie, nie możemy go zwalić na niego.
Bo...
<clears throat> Nie można powiedzieć, że źle zagrał, bo wygrał.
Tak.
Yy, ale no niestety nie pobiłeś rekordu, brakuje cały czas no dziewięć bramek, tak? Żeby było jedenaście.
Nie. No, było blisko, no. Było blisko.
No może, gdybyśmy dali mecz dwadzieścia minut połowę, to by akurat wyszło dziesięć albo siedem.
To może coś by wyszło, nie? Może cztery.
Coś koło tego. Tymczasem
Po, ty widziałeś to posiadanie piłki. Oni mieli sześćdziesiąt dziewięć procent posiadania piłki. sześćdziesiąt dziewięć.
sześćdziesiąt dziewięć. Generalnie to dziękuję wam bardzo za oglądanie tego zarąbistego odcinka. Piszcie kolejne pomysły na kolejny odcinek, żeby był...
Beze mnie!
Nie chcesz już?
Jeżeli ludzie lubią oglądać takie rakowanie, to jak najbardziej, nie ma problemu. Jestem otwarty.
No myślę, że nie lubią. Wiesz, no nie, nie moi, moi widzowie nie lubią takich słabych meczy, meczów, meczy czy meczów?
Nevím.
Moi widzowie nie lubią takich słabych meczów, ponieważ ja jestem na bardzo wysokim poziomie. Znaczy, jestem poziom, po, poziom mój to jest poziom drabiny na przykład.
Ostatniego schodka tego.
Yy, górnego, a jego jest dolny schodek. Ostatni szczebel. Tak można to porównać. Dobrze. Także jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie. Piszcie w komentarzach, jaki kolejny mecz mam zagrać, żebym po prostu miał co nagrać i lajkujcie. Oczywiście, tak jak mówiłem, ten komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, wygrywa plebis, plebiscyt lajków. Do zobaczenia. Na... Słuchajcie, jeszcze jednak nie koniec, bo postanowiliśmy zrobić taki mały test, czy może na przykład roślinka, którą mam w pokoju, już wam pokażę. Ta tutaj, że zagra, zagra lepiej od y, mojego kuzyna i zrobimy taki test. Kuzyn zgadza się? Żeby roślinka pobiła jego rekord.
Tak, zgadzam się. Pewnie.
Kur...
Tak!
No, no to tak, roślinka się nazywa Andrzej. Cześć Andrzej. Cześć. Tutaj masz pada, ok? I będziesz grał z Polska Drogheda United jeszcze raz i zobaczymy, czy pobijesz rekord Bartka. Dobra? Cicho, cicho. A więc sprawdzamy, czy roślinka jest lepsza od kuzyna, gorzej, jak będzie też lepsza ode mnie. Idziemy sprawdzić, jaka jest sytuacja w meczu. Więc tak, roślinka, jak widzimy, nadal gra i... O, chyba strzeliła bramkę. O, całkiem ładną bramkę. Zobaczmy, jaki jest wynik. No, na pewno nie przebiła Bartka. Dobra, pomiń to, Jezus, idiotko. A to nie, to jest Andrzej, idioto, sorry. Mm, uwa- Co? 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 Ej! Ej! Wracasz na miejsce. Nie, nie. Nie grasz. Koniec grania, rozumiesz? Koniec. E, masz, graj.
No, także rekord jest pobity. Tam są nogi, tam mamy trupa, <laughs> jak coś. Tam jest trup. Taki <laughs> leżący na ziemi. Nieważne. Roślinka jest lepsza od Bartka. To jest pewne. Roślinka... Co masz nam do powiedzenia, że roślinka jest lepsza od ciebie w FIFA? Ode mnie też.
Andrzej.
No tak.
Andrzej. Andrzej.
Andrzeje są zawsze... Motto tego naszego doświadczenia nowego jest takie, że Andrzeje po prostu są dobre w FIFA, ale muszą być roślinami. Co jest, dobra, to jest tak głupie, co my teraz zrobiliśmy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. Na razie.